A tak właśnie wygląda sari stewardesy. Tak jak tutaj ta pani właśnie. Więc całkiem przyjemnie. A my teraz idziemy, musimy odebrać bagaż. Następnie jak odbierzemy bagaż, będziemy się kierować do komunikacji tutaj jakiejś miejskiej. I będziemy szukali jakiegoś najlepszego dojazdu do naszego hoteliku, w którym spędzimy teraz dwie noce w miejscowości Kolombo. Kolombo to jest największe miasto na Sri Lance, natomiast nie jest stolicą Sri Lanki.
Kolombo to największe miasto Sri Lanki, które ma ponad 2000 lat. Istniała tu już osada kupiecka znana Grekom, Rzymianom, Arabom i Chińczykom. Widać tu pozostałości po kolonialnej przeszłości, czyli po Portugalczykach, Holendrach, a w ostateczności po Brytyjczykach. Wielu turystów omija Kolombo, a szkoda, bo jest tu dużo ciekawych miejsc do odwiedzenia, choć faktycznie nie jest to miasto piękne. Warto jednak poświęcić mu jeden dzień, na przykład objechać tuk-tukiem, czyli popularnym pojazdem motorowym, do którego spokojnie wsiądzie trzech turystów. Koszt takiej wycieczki to około 5000 rupii, a 77 rupii to 1 złotych. Co na przykład polecamy zobaczyć? Buddyjską świątynię Gangaramaya, będącą jednocześnie muzeum, kolorowe hinduskie świątynie, świątynię Sema Malakaya, położoną na jeziorze w centrum miasta, czerwony meczet, czyli perełkę architektury islamskiej w centrum miejskiego bazaru, dzielnicę Face Gale nad brzegiem oceanu z kolonialnymi hotelami, polem golfowym dla mieszkańców i nowoczesnym city. Polecamy też wypoczynek w parku Vihara Mahadevi, gdzie spotkanie pary zakochanych i nowożeńców jest codziennością. Poza tym warto poprosić kierowcę tuk-tuka, aby pokazał Wam wszystko, co w Kolombo jest ciekawe, bo na pewno Wam pomoże. Zabierze Was do latarni morskiej, do sklepów z rękodziełem, do jubilerów, jeśli chcecie na przykład zobaczyć szmaragdy.
Sytuacja wygląda następująco. Teraz musimy ogarnąć wizy. Ogólnie próbowaliśmy ogarnąć je w Polsce, no i ogarnęliśmy 3 wizy, natomiast z moim był problem, bo podany mail, który miał przyjść wiza na mojego maila, niestety nie dotarła, więc drukowałem potwierdzenie, że było opłacone, no i mam nadzieję, że to działa, że już ta wiza funkcjonuje. A tutaj wypełniałem jakieś rzeczy dotyczące chyba bagażu
Z naszego przylotu. Muszę zobaczyć, poczekaj.
naszego przylotu. Jak widzicie, wszyscy ludzie tutaj ogarniają dokumenty dookoła. Bagaż ogarnięty, teraz idziemy szukać dworca autobusowego, z którego ruszymy do hotelu. Mamy około... Jak daleko mamy do hotelu mniej więcej?
40 minut, jeżeli taksówką, około, no 30 taksówką, 40 autobusem albo jakimś tam...
Na pieszo ile?
Na pieszo to sobie możesz w Polsce.
Tu jeżeli chcecie internet, to internet kosztuje 2700 ich waluty albo 9 euro. I macie 60 giga i bez limitu dostęp do tych wszystkich aplikacji, które widać. Tak to wygląda. A teraz idziemy do autobusu.
Już przy wejściu tutaj nas pan męczył, żeby wziąć taksówkę. Trzeba tutaj uważać, bo potrafią trochę nacinać na te taksówki, dlatego warto sobie też zainstalować różne aplikacje, żeby nawet mieć porównanie cen różnych. I na przykład nawet Uber tutaj funkcjonuje, ale mają też taką własną aplikację, którą wam potem pokażę, jak wygląda. Która jest podobno minimalnie tańsza od Ubera. Co prawda podobno różnie wygląda z tym przyjazdem tych taksówkarzy na tą aplikację, bo niekiedy jest to dla nich za niska cena i nie chcą przyjeżdżać. Nie ma co się dziwić, ale przynajmniej daje to jakiś obraz tego, żeby nie zostać tutaj oszukanym przez taksówkarzy, a wszyscy chcą tutaj naciągać. Ja czytałem o takich zjawiskach, że podchodzi do ciebie typek i ciebie namawia na to, że, znaczy próbuje ci pomóc, udaje, że ci pomaga. Idzie są nawet do kasy biletowej stacji, no ale tam też mówi facet, że już ostatni autobus odjechał, a tak naprawdę nic ostatniego jeszcze nie odjechało. Więc oni są tutaj dogadani między sobą, więc też na to trzeba uważać. A teraz będziemy jechać tuk-tukiem za 3000, no niecałe 50 zł właśnie jedziemy do Kolombo. A tutaj nawet chyba spora trasa przed nami. Zobaczymy, ile to wyjdzie.
To sobie między nogi puszczę.
Pierwsza atrakcja w postaci tuk-tuka.
Którego już nie pamiętasz zapewne z Tajlandii.
Pamiętam, czemu mam nie pamiętać. Chociaż tutaj to ma inną nazwę. Tutaj nie nazywają tego tuk-tukami, tylko tutaj to nazywają rickshaw. U mnie sytuacja wygląda tak, w ten sposób, że jest dość ciasno. Myślę, że to jest na dwie osoby, ale trzy też mogą wejść, jak widać. Tutaj z tyłu. No i właśnie robimy postój na tankowanie. Z tego co wiem, te takie właśnie maszynki, tuk-tuki mogą mieć około 7-7,5 litra pojemności benzyny. Widać, potrzebujemy tam, żeby dojechać do Kolombo, więc tankujemy poza kolejką, ponieważ tutaj jesteśmy klientami, więc pan od razu tylko podjechał do przodu i nie musimy czekać w tej kolejce. A to jest kokpit naszego pilota. W międzyczasie musieliśmy się przesiąść, ponieważ mój ciężar był lepszy po prawej stronie i w pośrodku.
Groził przewróceniem tuk-tuka na lewo.
Teraz równowaga jest dużo lepsza i możemy jechać dalej. No już mamy klimat typowo azjatycki, czyli samochód przy samochodzie, motor przy motorze. Wszystko się przemieszcza o centymetry, ale jakoś to funkcjonuje. I wszyscy jakoś do przodu jadą ciągle. Takim autobusem mieliśmy jechać, z takiego zrezygnowaliśmy i dlatego idziemy tuk-tukiem. To jest jednak mimo wszystko wygodniejszy środek transportu, a jest naprawdę bardzo tani. Przynajmniej na nasze polskie standardy.
Ogólnie mamy jeszcze do hotelu 26 km, a z samego lotniska było około 40 km. I on nas zawozi te 40 km za niecałe 50 zł, gdzie i tak zapłaciliśmy więcej, bo w aplikacji pokazywało nam mniej, ale już machnęliśmy na to ręką, no bo to tak są groszowe sprawy tak naprawdę. A niech sobie zarobi. No i tak, właśnie pieniążki wymieniliśmy, dolary na lankijskie rupie.
Rupie. Rupie.
A teraz się z panem też dogadaliśmy, że pan nas jutro cały dzień obwiedzie po Kolombo, pokaże nam najciekawsze miejsca.
Jutro nas weźmie za 5000, a powiedziałam, że weźmiemy knajpkę, że w środku dnia na lunch się zatrzymamy potem, żeby z nami zjadł też, nie?
Pokazał nam taką swoją listę tych miejsc i wszystko będzie nas kosztowało za cały dzień 65 zł na polskie.
Powiedziałam, żeby znalazł wynajęli jakieś miejsce z ich jedzeniem, ale niedrogie, rozumiesz?
Więc śmieszna suma, myślę, że warto.
I powiedziałam, że razem będziemy zjadli.
A teraz jedziemy do jakiejś kawiarenki, wypić sobie kawkę.
Madam, you want going outside, outdoor, any travel trip? My brother have car, but before you check anyway price, no problem.
Okay.
I give you yeah, I give you reasonable, no problem.
Tomorrow we can talk about it, yes?
Okej.
Because we of course plan, because at Monday, that tomorrow we will talk about it.
Yeah, okay. I know, but you check before anyway, no problem.
Jego brat ma samochód.
Jesteśmy w pierwszym hotelu. Tak oto on wygląda, to taki przedsionek, recepcja. I od razu jest mój pokój. Toaleta. No i pokoik. Drugi pokój jest na górze. Tam będzie Beata z Tomkiem. Za dwa noclegi płacimy na polskie prawie 500 zł, więc wydaje mi się, że dosyć sporo. Bo w Sri Lance spodziewałem się trochę mniej. Akurat w tym miejscu. No tak, żeby po prostu się przespać. Tutaj wygód specjalnych nie ma. Byle łóżko było wygodne. TV nie widzę. No ale co? No 6 dolarów śniadanie od osoby rano. No i w tej chwili jedziemy do Galerii Fort, tak ona się nazywa. Musimy wymienić dolary na lajkijskie rupie.
Rupie.
Rupie lajkijskie, ponieważ wszystkim chcą, żebyśmy płacili rupiami, a nie dolarami. Teraz idziemy tuk-tukiem. Niecałe 7 zł nas kurs wynosi, a ta buteleczka, co u dołu widzicie, to nie jest alkohol, tam po prostu pan trzyma benzynę na zapas. Tutaj wszyscy mają właśnie taką benzynkę na zapas, żeby potem się nie zatrzymywać niepotrzebnie, gdyby była potrzeba dotankowania. No i pan nas zawiózł do takiej tutaj ładniejszej kafejki. Dla turystów chyba. Ale w każdym razie, nawet jeżeli jest dla turystów, to ten mój mały zestawik kosztował 6 zł z groszem.
Hotelowy. To jest hotel.
6,33 na polskie.
A to my 10 zł.
O, a to wszystko kosztowało 10 zł. Więc jest tutaj naprawdę bardzo tanio. Pewnie na mieście wśród lokalsów byłoby jeszcze dużo taniej.
Więc zaczynamy pochłaniać i idziemy dalej w miasto. No i coś przekąsiliśmy, teraz idziemy, kierujemy się w kierunku oceanu, żeby zobaczyć w końcu ocean. I to będzie ogólnie pierwszy ocean, znaczy pierwsza moja styczność z Oceanem Indyjskim. Bo jeszcze go nie widziałem. Byłem nad Oceanem Spokojnym, byłem nad Oceanem Atlantyckim, a nad Indyjskim jeszcze nie byłem. Więc teraz właśnie nadarzy się pierwsza okazja. A tak wyglądają tutaj ulice Kolombo. Pełno wszędzie tuk-tuków. Nawet wieżowce, jak widzicie, są pierwsze, więc trochę się tutaj dzieje. Ale świat nie dla Karolinki. Jak widzicie, piesków też tutaj można znaleźć sporo i też wspaniałego życia tutaj niestety nie mają. Ale tak to jest. Im biedniejszy kraj, tym też gorzej dla zwierząt. Przynajmniej taką zależność zauważyłem, podróżując od kilku lat. O kurde, ale zapachy, powiem wam, konkretne teraz doszły chyba przez ten remont tutaj obok. Jakieś szambo, co to jest? Moja mama była w Indiach, to powiedziała, że jednak tutaj te ulice są dużo spokojniejsze i mimo wszystko jest tutaj dużo mniejszy ruch niż w Indiach. W Indiach podobno jest samochód na samochodzie, tuk-tuk na tuk-tuku, motor na motorze. Tutaj jest jednak z ruchem dużo lepiej. No jak możecie zauważyć, to wieżowców trochę też tutaj się buduje, a dookoła bieda. Tam kolejny. A jeszcze głębiej w miasto było też sporo wieżowców, a tam charakterystyczna wieża dla miasta Kolombo. A tutaj w tym miejscu właśnie mamy kościół chrześcijański. Pomimo tego, że większość tutaj osób wierzących to są buddyści. Nie pamiętam w jakiej przewadze. Muzułmanie to 10%, a buddyści chyba 70%, więc na chrześcijan by przypadało też około 10%. Ale kościółek bardzo ładny. No i doszliśmy do Oceanu Indyjskiego. I zobaczcie, ile tutaj ludzi jest. Ile ludzi wypoczywa, a tam widać jakiś większy punkt transportowy, cargo. Przeładunek towarów. No i tutaj powiem wam, że wygląda to całkiem elegancko. A tam z daleka, nie wiem czy to dobrze widać, powiewa flaga Sri Lanki. Tutaj proszę, jeszcze widać takie zabudowania, te dwa budynki, a na pewno ten, to już jest takie budownictwo kolonialne. Z tego co się orientuję, to tutaj były, raz była kolonia angielska, a raz holenderska. Stoję.
To jest jeden ze starszych chyba hoteli. To są właśnie te takie postkolonialne hotele. Bo nawet tutaj ceny sprawdzaliśmy chyba w tym hotelu właśnie.
No tak, że widać, że to jest albo po kolonii angielskiej, albo holenderskiej.
Zobacz, ile ludzi na odpoczynku. To prawie było zobacz, bo trawniki, no nie? Nie piasek, tylko zobacz takie pola.
No właśnie ja też spodziewałem się tej plaży jakiejś, piasku, a tutaj jest trawa.
A to jest ich plaża trawiasta. Idziemy sobie tam.
No ale widać, że to jest takie miejsce wypoczynku po prostu.
Zejdziemy sobie tamtędy?
Tak, tak, no.
Ale to faktycznie jest inny.
Tutaj jeszcze jedzonko uliczne. Jakieś owoce morza. Tam wszyscy się bawią, celebrują. Dzisiaj jest sobota, więc pewnie dużo osób ma wolne.
Po lewej masz mnicha w żółtej szacie, pomarańczowej.
Tak, tutaj pan mnich, a tam Kolombo dalej. No i zachód słońca przed nami. Co jeszcze jest charakterystyczne dla Sri Lanki, to tutaj w szkołach wszyscy są identycznie ubrani, w sensie każda szkoła ma swój strój. Tak właśnie dziewczynki wyglądają, tak chłopcy, niebieskie spodenki. Widać, że są z jednej szkoły. Tam wcześniej mijaliśmy inne szkoły, które miały też swoje jakieś wewnętrzne stroje narzucone przez szkołę. Czyli coś jak kiedyś było w Polsce dawno temu. Czy to było lepsze, czy gorsze, to już wy oceniajcie. No i siedzimy sobie w tym ładnym tutaj klimacie nad oceanem, z kolonialną zabudową i sobie odpoczywamy i na tym dzisiaj kończymy nasz dzień. Jeszcze zahaczymy później do sklepu. W sklepie sobie kupimy prowiant na wieczór, rozmyślimy plany na kolejną podróż przez najbliższe dni. I tyle na dzisiaj. Yo. Idziemy się teraz przejść do supermarketu, trzeba zrobić małe zakupy, jakiś prowiant zakupić na noc i w ogóle na najbliższe dni. A tutaj zobaczcie, jak to ładnie jest wszystko oświetlone. Tam jest ocean, ten, który widzieliście za dnia. Tu wieżowce, a tam bardzo charakterystyczna wieża dla miasta Kolombo, która teraz zmienia co chwilę kolory. Bardzo ładnie to wygląda. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. No a my idziemy dalej według nawigacji. Mamy 9 minut drogi, 600 metrów do supermarketu. A z supermarketu do hotelu nie mam pojęcia ile. Mam nadzieję, że jak najbliżej.
Przechodzimy na drugą stronę.
Możemy. No i weszliśmy do sklepu. Pokażę wam tak mniej więcej, jak wyglądają ceny.
Sodę wezmę, bo będzie trzeba.
Na przykład takie soczki 120 kosztują rupii. Rupia, 100 rupii to jest złoty 27. Czyli taki soczek musi kosztować około na oko złoty 50, złoty 60. Ten Nestle jeszcze tańszy, bo 117 to będzie gdzieś tak złoty 40 może. Więc jak widzicie, jest tutaj bardzo, bardzo tanio. O, coś takiego. Nie wiem, co to jest. Kosztuje dokładnie złoty 27. To jest energetyk? Jak energetyk to bierę. Zaraz wam pokażę kolejne ceny. Tutaj na przykład taka Pepsi 250 rupii, czyli złoty 20, złoty 20.
Weź coś na drogę do picia, bo jutro będziemy cały dzień jeździli.
Lekko powyżej 3 zł taka butelka. A podróbka to będzie dokładnie 2 zł 54 grosze. Cola Kick. A oryginalna cola 270 rupii, czyli złoty 20, złoty 27. No, czyli też coś pod 4 zł. Ale nie całe. O, a to już gdzieś widziałem. I to sobie wezmę z czystej ciekawości. Żeby po prostu zobaczyć, jak to smakuje. Jakiś ginger, jakiś korzenny, coś, smak pewnie. Trzeba wziąć, trzeba wszystkiego próbować. Bierem. A tutaj mamy wodę. I woda ma podobne ceny, co zwykłe napoje. Trochę tańsza. Ale bierzemy. To jest zabezpieczenie u góry. Żeby nie było, że ktoś to wcześniej otwierał. Idziemy dalej. Tutaj mamy energetyki i energetyki są jednak takie drogie. To kosztuje około 5 zł w Polsce, Monster. No to to jest dużo więcej. To 355 ml, czyli to jeszcze jest mniejszy. To jest bardzo drogi. I są rzeczy droższe niż w Polsce i to są na przykład energetyki. No ale tego weźmiemy, coffee drinka. Nawet weźmiemy, no nie, wezmę jeden. Nie mam co przesadzać. I idziemy dalej. Herbata powinna być według mnie tańsza. W końcu jesteśmy na wyspie, gdzie ona powstaje. Skąd jest sprowadzana. I taka na przykład herbatka Dilmah kosztuje 400 rupii, czyli 4 razy złoty 27, czyli lekko powyżej 5 zł taka paczuszka kosztuje. Czyli taniej. Lipton 256 rupii, czyli złoty 27, złoty 27,5, czyli to będzie kosztowało około 3 zł. Herbaty tańsze. Jajka, 10 jajek kosztuje 550, czyli 5,5 razy złoty 27.
Szybka matematyka w głowie. Obstawiałbym, że około lekko powyżej 7 zł. Może 8. Nie no, chyba 7. 7. Coś około 7 zł, czyli wychodzi taniej niż w Polsce. Słodycze. Tutaj takie wafelki. 120 rupii. Czyli taka paczka kosztuje około złoty 50 na oko. Tutaj w dołu są już trochę droższe, ale tutaj też tanizna. Też około złoty 60 może. Tu też złoty 60, 70. A sobie weźmiemy na wieczór. Tutaj warzywka. 100 gram ogórków podejrzewam, jeżeli to jest ta nazwa. Kosztuje 65 groszy około za 100 gram. Marchewka 41, czyli z 50 groszy za 100 gram. Banany mega tanie. 19 rupii to jest tak mało, że nawet do końca nie wiem, ale myślę, że tutaj wam Grzesiu wrzuci cenę i to jest w przeliczeniu na polskie. Za 100 gram. Tak, to według mojej mamy, według jej wiedzy, to są najbardziej smrodliwe owoce.
Durian.
Te dwa. Uważajcie, bo są jak jeże.
Lemongrass. Maniok.
No to są takie, czego nie zobaczymy u nas w Polsce.
Zamiennik ziemniaczków.
Ale zobacz, jakie to jest tanie.
O!
To jest 13 rupii.
Za 100 gram.
Za 100 gram, no tak?
Tak, to jest Kerala i to jest bardzo gorzki owoc.
To jest bardzo tanie.
Bardzo gorzkie warzywo. Jest u nas na ulicy Pańskiej 88 w nowym hinduskim sklepie i sprowadzają takie świeże warzywa z Indii.
No zobaczcie.
Właśnie to jest Kerala. Bitter jest bardzo gorzki. A tu mamy, to też jest taki ich charakterystyczny owoc, ale to nie jest jack, bo to nie wygląda, trochę jest podobny, <laughs> podobny jest.
Skaleczyłem się. Krew mi leci.
Masz ubezpieczenie? <laughs> Szpitalne jest zapewnione.
Zadzwonimy assistance.
Nie wiem, co to jest, zobacz. No, ładnie dosyć pachnie, nie jakoś wyjątkowo, ale ładnie.
No taką zieleniną w sumie.
Tak, ale zobacz, to nie wiem, co to jest.
Tutejsze.
Kwiaty platanowca, tak jakby.
Tu cebulki, ziemniaczki. 35 rupii za 100 gram.
Małe, małe kalafiorki, takie trochę inne niż nasze.
35 rupii to będzie około, na oko myślę, że 40, może 2 grosze za 100 gram.
Tomek, tam masz najbardziej smrodliwy owiec świata.
Zobaczcie, jaką tutaj mamy zieleninę.
Jak szczapy nas wygląda.
I co tutaj mamy?
A to jak liści konwali, zobacz.
Tak to wygląda przynajmniej. Są liście manioku, tak?
<clears throat> Tu mamy tak, pola pola, jakaś katabalia, ramusu, panela, kompletnie nie kojarzę.
Nieznane nam w ogóle nazwy.
Pak choi, no to kojarzę. No to będzie nasza natka. Tam będzie nasza normalnie kapusta.
Tam będzie chyba sarana, to będzie chyba rukiew wodna odpowiedni. No tam to będzie mięta, jackfruit, kawałki jackfruita, czyli i teraz polos
No i trafiliśmy do alkoholi i tutaj mamy wódeczkę polską Belweder. Taka mała buteleczka, 36 tysięcy rupii. I taka duża buteleczka z napisem pięknym Poland, 93 tysiące rupii.
olbrzymie.
I ruszamy teraz w kolejną wycieczkę po Kolombo. Tutaj oczywiście tuk-tukiem. To jest właśnie ratusz miasta Sri Lanka, znaczy Kolombo. I podobno architekt jest ten sam, co był architektem Białego Domu w Stanach Zjednoczonych. Zobaczcie, jakie dziwne kaczki. O ile to są w ogóle kaczki. No i wróciliśmy właśnie do Czerwonego Meczetu. No i mamy nadzieję, że zaraz tam wejdziemy. Teraz właśnie idziemy do kościoła, który był półtora, około do 2 lat temu. Była podłożona w nim bomba. Dlatego to jest wzmożona ochrona. Musieliśmy przejść przez bramki i kontrolę bezpieczeństwa. Tutaj strzegą wcześniej tego właśnie kościółka żołnierze.